Witam jeszcze raz wszystkich bardzo serdecznie. Przedstawienie zostało przygotowane w ramach projektu Żywiołowe mamy dzieci niepełnosprawnych – Alternatywa wobec codzienności, realizowane przez Stowarzyszenie na Rzecz Osób Niepełnosprawnych Pinokio oraz Grupę AXA. I takim uśmiechem radości witam tu wszystkich zaproszonych tu gości. Słuchajcie, chcemy Wam trochę zaśpiewać, trochę zatańczyć, trochę poopowiadać ładnie. Nie gniewajcie się, jeśli trochę źle wypadnie, bo te osoby to nie są artyści, tylko dzieci, rodzice, my, nauczyciele. I chcemy Wam przedstawić piękną opowieść o drewnianym chłopczyku, pajacyku, który bardzo chciał zostać chłopcem. Robił wszystko. Naśladował złe uczynki, naśladował dobre uczynki. Zobaczycie, czym ta bajka się skończyła.
Był sobie raz król, pomyślicie. Nie, dzieci, pomyliłyście się. Był sobie raz w pracowni starego stolarza, majstra Antonia, kawałek drzewa.
Z tego drewna wyciąć mogę piękną do stolika nogę. Dłutem raz i heblem dwa, gładko się ociosać da. Dłutem raz i heblem dwa, gładko się ociosać da.
Wystrugałem włosy, czoło, oczy. Nazwę go Pinokio. A to co? Drewniane ślepia patrzą na mnie i nos mu rośnie. Jeszcze nogi. Au! Nie kop mnie. Lepiej stawaj na podłogę i ucz się chodzić.
Pinokio miał drewniane sztywne nogi i nie umiał się poruszyć, więc Geppetto prowadził go za rękę, krok za krokiem. Po chwili nogi Pinokia stały się sprężyste, podskoczył parę razy, w końcu wypadł na ulicę i zaczął uciekać.
Nie uciekaj! Trzymajcie go! Trzymajcie! Ech, zmęczyłem się. Położę się spać. Może sam wróci. Pinokio, wróć do mnie! Pinokio!
Uch, ale się zmęczyłem. Hej, hopla! Pinokio! Hopla! Pinokio! Kto mnie woła? To ja! Powiedz mi, kto ty jesteś? Jestem Śmierć. Mieszkam tu już od bardzo dawna. Przyszedłem, bo chciałem ci powiedzieć coś bardzo ważnego. Biada chłopcom, którzy nie słuchają rodziców i uciekają z domu. Będą bardzo tego żałować. Nigdy nie będą szczęśliwi. Posłuchaj. I zapamiętaj. To, co ci powiem, jest bardzo ważne.
Dlaczego?
Bo pajacy nigdy nie urosną już, ani wszerz, ni wzdłuż. Całe życie tacy sami, całe życie pajacami, tylko są i już, tylko są i już.
A mnie się znudziło wciąż pajacem być, wciąż pajacem być. Nie chcę być już pajacykiem, chcę zwyczajnym być chłopczykiem, życiem chłopca żyć, życiem chłopca żyć.
Aby się chłopczykiem z pajacyka
Z pajacyka stać. To warunek jest konieczny, że być trzeba bardzo grzecznym, dobry przykład dać, dobry przykład dać. Powiedz mi, czy jestem taki bardzo zły? Taki bardzo zły? Znam ja, znam ja chłopców różnych, żaden nie jest nieposłuszny, tak jak jesteś ty, tak jak jesteś ty. Och. Grzeczny chłopczyk uczy się przez cały dzień, tak przez cały dzień. Wiosną, zimą czy w jesieni, nigdy, nigdy się nie leni. A ja jestem leń, a ja jestem leń. Grzeczny chłopczyk prawdę mówić stara się, mówić stara się. A ja już mam taki nawyk, że wciąż kłamię dla zabawy. Ach, to bardzo źle, ach, to bardzo źle. O. Grzeczny chłopczyk bardzo lubi w szkole być, lubi w szkole być. A ja szkoły wciąż nie cierpię, brzuch mnie boli, skóra cierpie, gdy mam do niej iść, gdy mam do niej iść.
Gadaj sobie, świerszczu, a ja i tak wiem, że jutro wyruszę stąd, bo jak tu zostanę, to będę musiał iść do szkoły i się uczyć, a mnie się wcale nie chce. Ja chcę biegać za motylami i grać w piłkę i skakać, bawić się.
Ale Pinokio, tak postępując, to zostaniesz osłem.
A bądź cicho!
Pinokio, no, no żal mi cię.
Żal? Dlaczego, dlaczego ci żal?
Pinokio, bo jesteś zwykłym drewnianym pajacem. No, masz drewnianą główkę i, i nic nie rozumiesz. Musisz się jeszcze wiele nauczyć.
Skończył dzień, wieczór kładł się cień. Biedny Pinokio poczuł, że jeść mu się bardzo chce. Ach, zjadłby co by mógł, byleby zabić głód. Żadnych frykasów mu nie potrzeba, zjadłby kawałek suchego chleba, gdyby go znaleźć mógł, tralala, gdyby go znaleźć mógł. Zamknięty w domu sam, szukał to tu, to tam. Tu znalazł wiór, tu znalazł śmieć, nic się nie dało zjeść. Z głodu już nie mógł wstać.
Więc się położył spać. Zasnął i nóżki swoje zmęczone oparł na kuchni, wciąż rozżarzony, żeby swe nóżki grzać, tralala, żeby swe nóżki grzać.